Hej!
Dzisiaj
Idziemy na wysoki kamień.
to będzie vlog z wysokiego kamienia.
No, myślimy, że wam się podobał ostatni filmik z horror.
Horror.
No, <laughs> spóźniony.
I będzie wrzucony spóźniony RWCZ, ale chyba będzie fajnie, więc widzimy się w podróży.
No.
Ooh, oh, baby. Ooh, ooh, hey. She got cherry lips, angel eyes. She knows exactly how to tantalize. She's out to get you, danger by design. Cold-blooded vixen, she don't compromise. She's something mystical in color lights. So far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, don't be surprised. Got me lifted, drifting higher than the ceiling. Ooh, baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so
Nagrywałyśmy.
Sugar, how you get so fly? Say sugar, sugar, how you get so fly? Ooh, sugar, how you get so fly? Ooh, sweet talking lady, love how you entice. Sugar with just the right amount of spice. Charming, alluring, everyone's desire. She's out to get you, you can't run, you can't hide. She's something mystical in color lights. I say, so far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, well, baby, don't you be surprised. Lifted, drifting high.
Nie mamy siły.
Nie mamy siły. Idziemy kawałek, ale już nie mamy siły.
Jesteśmy dopiero na początku drogi, a masakra już.
<laughs> No, a my w górach mieszkamy.
No, a inni ludzie, którzy nie mieszkają w górach, bardziej mają siłę, a my w ogóle.
No. <laughs>
Dobra, więc widzimy się w dalszej podróży. Oto jest nasza droga na wysoki kamień i jesteśmy w połowie drogi.
No. <laughs> Ale przybliżenie. Nie tak blisko. No, tak się nie da.
Dobra.
No i właśnie.
To jest nasza połowa drogi, więc kończymy, znaczy nie kończymy filmika, bo jeszcze byliśmy na wysokim kamieniu i właśnie sobie pijemy dziobaczki, jemy szarlotkę i tak pokażemy wam, jak wygląda wysoki kamień.
Już. No.
Me feeling, you got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how You get so fly? Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Sugar, sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly?